Witam Was bardzo serdecznie. Dziś bierzemy się za wysadzanie pomidorów, ale zanim to zrobimy, należy wysprzątać szklarnię. Na początku wiosny, koniec zimy był tutaj porządek, a później coś kiełkowało, kiełkowało. Okazało się, że jest to rukola, więc nie wyrywałam jej, korzystaliśmy z niej, ale zajęła praktycznie każde miejsce w szklarni, więc już czas, żeby się jej pozbyć, szczególnie, że zaczęła już kwitnąć. A dziś z pomocą mój mąż tutaj raz, dwa przekopie y, tą rukolę i bierzemy się za wysadzanie pomidorów. Mąż tutaj właśnie przekopał i rozłożył cienką warstwą przekompostowanego obornika. Przekopał. Nie jestem miłośniczką przekopywania, ale skoro mąż chciał pomóc, jego marzenie było przekopanie i położenie tego obornika, więc to zrobił. Nie sprzeciwiałam się do dołków pomidorów. Będziemy jeszcze dawać kompost, ściętą pokrzywę oraz nawóz naturalny z roślin strączkowych. A tutaj różne pomidory. Duży żółty to jest taki pomidor sklepowy, nasiona własne. Nie wiem, jak to się stało, ale mam tylko dwie sadzonki. Chyba że gdzieś są jeszcze w pomylonych. Mam pomidor Black Cherry, ale to myślę, że jeden tylko pójdzie do folii, pozostałe na grunt. Mam tutaj pomidor czarny książę oraz z Lidla ten czarny pomidor, chociaż może jest to ta, ten sam, więc kilka z nich posadzimy. Mam pomidor Red Pear, bardzo dobry, gruszkowy, sprawdzony. Mam tutaj pomidor o roboczej nazwie Sławek, ponieważ to jest, są nasionka od sąsiada. Ponoć był w zeszłym roku bardzo dobry. Mam tutaj pomidor, który nazywa się Rynek dwa, czyli kupiłam na straganie pomidora, który mi się podobał, smakował, pobrałam z niego nasiona. Mam tutaj pomidory malinowe w skrzynce. Tutaj mam pomidor. Hmm, hmm, hmm. Tutaj są pomidory, które nie mają etykiety, więc zobaczymy, które wysadzę. Może te w dwóch większych doniczkach.
Tutaj mamy pomidory rynek jeden, czyli tak jak z rynkiem dwa, podobały mi się, pobrałam nasiona i wysiałam. I tu mam pom- pomidory Marmanda, częściowo na grunt, częściowo do szklarni. Tigerella, czyli taki tygrysek. Tutaj mam Betalux, ale ja go uprawiam też w skrzyni. Tutaj też mam pomidor bez nazwy. Tutaj mam pomidor Tadzio gruntowy, samokończący. I pomidor tygrysek oraz pomidor, który nie ma nazwy, więc po prostu najlepsze sadzonki będę wysadzać. Już. Zaczynam sadzenie pomidorków. Dołka wrzucę trochę liści yy, pokrzywy oraz naturalny nawóz. Pomidory zostały już posadzone, w większości podwiązane, a teraz czas, żeby yy, wyściółkować je słomą. A tak już folia wyściółkowana. Niech teraz pomidorki rosną w siłę. W tej grządce tutaj przyszedł czas na sadzenie papryk. W zeszłym roku tutaj rosły pomidory, teraz zmieniłam na papryki. Są to psiankowate również, ale chociaż chciałam zmienić ich miejsce. I tutaj mam paprykę ostrą Gutera. Mam paprykę żółtą, słodką, podłużną ze sklepu. Oraz mam paprykę czerwoną, plenną, dużą od mamy. Papryki ułożyłam sobie na szachownicę. Z tej strony żółta ze sklepu podłużna, w środku ostra, żeby dzieci w pierwszej kolejności jej nie dotykały, nie zatarły sobie oczu. I z tej strony mam paprykę czerwoną, klasyczną. Mam jeszcze jedną sadzonkę żółtej sklepowej i dodam ją na końcu za papryką ostrą, a tutaj mam jeszcze trzy rządki pora. Pod każdą sadzonkę papryki wrzucę obornik granulowany. Tutaj troszeczkę wzbogacona była ta ziemia w skrzyni właśnie obornikiem granulowanym i przykryta dwoma workami czterdziestolitrowymi świeżego kompostu. I na to wszystko pójdzie jeszcze słoma, żeby jeszcze bardziej zatrzymać wilgoć w ziemi.
Moje papryki zostały już posadzone, po pięć w trzech rzędach. Były wstępnie wcześniej mocno nawodnione. Nawet jeżeli są teraz za blisko siebie, to papryka lubi przesadzanie. Można później przesadzić w inne miejsce, jak zwolni się na, na rabatach warzywnych, lub przesadzić sobie do donicy i zabrać ze sobą do domu lub na balkon. Także nie jest to problemem, że papryka jest teraz wsadzona blisko siebie. Czas pokaże, co dalej z nią zrobię. Te grządki w skrzyniach nie są przekopywane, a mają tutaj trzeci albo czwarty rok, tylko na wierzch jest dodawana co roku nowa warstwa kompostu i jak sadziłam te papryki, no to bardzo się cieszę, ponieważ wewnątrz ta gleba, mimo tej suszy, która jest i deszczu, deszczu, którego brak już od ponad miesiąca, to gleba w środku była wilgotna. Teraz jeszcze wyściółkuję papryki słomą. Raz, żeby jeszcze lepiej utrzymywać wilgoć w glebie, a po drugie nie będzie, nie będzie tutaj zarastać chwastami. Tak wygląda wyściółkowana słomą papryka. Tutaj, gdzie mam pory, jeszcze nie wyściółkowałam. Poczekam, aż podrośnie i dopiero to zrobię, żeby mi się nie pomylił. Do zobaczenia.